Dobra. Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam mojego nowego teksturpaka. Trochę większe chunki. Yy, no... Nie wiem, jak to powiedzieć, ale to jest jeszcze przed update'em. Tak. To wygląda elegancko. Po, po update'cie może jeszcze doupgrade'uję tego teksturpaka. O. Tak wygląda Flash, Morfeusz, Kronos. Tak po kolorach N P C, to jak ostatnio było. Tutaj mnie jakoś zlagowało. O. Hulk się tak prezentuje. Tytan. Achilles. Fajnie ma się teraz to, że Tytan a Achilles się różnią, a Tytan a Champion też jest różnica. Więc już nie będzie się mylić tak jak w y, pierwszym moim teksturpacku. Macie tutaj porównanie. To jest Achilles, Tytan. Takie porównania. <coughs> Y, Totemy są fajne. Taka karta Uno. Y, no i co, ja pójdę teraz na duelsy z moim takim ziomkiem. I zobaczymy, czy ten teksturpak dodaje skill. Dobra, jesteśmy już w grze. Tylko sprawdzę, czy mi mouse Tweaksy działają. Weź mi zbij parę totemów. Zaprezentujemy... Czekaj, no. Tak wygląda karta Uno. Particlesy to są takie serduszka. Zbij jeszcze. No. Dobra, już, już, już. No i teraz mogę was zaprosić do oglądania naszego pojedynku. Dobra widzowie, a teraz zapraszam was do oglądania takiego krótkiego mon- montażu.
You high, baby?
Yeah.
Yeah?
Talk to me.
You want me to tell you something?
Uh-huh.
I know what you want to hear. I know you want me, baby. I think I want you too.
I think I love you, baby.
I think I love you too. I'm here to save you, girl. Come be in Shady's world. I wanna grow together. Let's let our love unfurl. You know you want me, baby. You know I want you too. They call me Superman. I'm here to rescue you. I wanna save you, girl. Come be in Shady's world.
Oh boy, you drive me crazy.
Bitch, you make they call me Superman. Leap tall hoes in a single bound. I'm single now. Got no ring on his finger now. I never let another chick.